O ile dwójka jest takim otulającym, ciepłym, zmysłowym, kobiecym zapachem, to Sense Dubai trzy jest zapachem zimnym. Ja nazywam to zapachem zimnych kwiatów dla wszystkich osób, które nie lubią właśnie przesłodzonych i za bardzo otulających zapachów, tylko bardziej wytrawne i świeże. A skład ma absolutnie zaskakujący, ponieważ są to zielone liście cytrusowe, galbanum, bergamotka, kwiat gorzkiej pomarańczy, czarny pieprz i gałka muszkatołowa w nutach głowy. W nutach serca jest śliwka, morela, brzoskwinia, czerwone jagody, jaśmin, ilang ilang, gardenia, róża i kwiat pomarańczy, a w bazie jest ambra, drzewo sandałowe i piżmo. Zapach, który jak zamknę oczy, to mi się kojarzy z takim zimnym, wytrawnym zapachem kwiatów, chociaż jak widzimy, jest bardzo również owocowy i ambra, drzewo sandałowe i piżmo nadają takiego, takiej, takiego pazurka, takiej, takiego charakteru właśnie orientalnego w tej pięknej kompozycji kwiatowo-owocowej.